Siemandero wszystkim. Tu na z tej strony mamy sobotę, po pracy rodacy i dzisiaj sobie gdzieś lecimy. Lecimy i to czym lecimy? Yamaszką, fazerkiem. <laughs> A gdzie lecimy? To powiem wam na razie tyle, że lecimy na Niemcy. Już ładnie obklejone, <clears throat> żeby nie porozpierdzielać, nie porysować, bo tu będzie ta torba przypięta pasami. Zobaczycie zresztą, jak już będzie stało na wylocie, jak to wygląda i resztę dowiecie się już, jak dojedziemy. Już tam pojechał Forest dzisiaj, wczoraj Bartuś, Chris, Michaś, kto tam jeszcze? Sylwia i jeszcze chyba Perez, także to będzie niespodzianka. Dobra, idę się kąpać po robocie i widzimy się za niedługo. No i mamy fazerka spakowanego, na trzech paskach się cała torba trzyma. Nie ma szans, żeby puściło. Fazerek jest od kogo, chcielibyście wiedzieć? Od mojej pani. Pożyczyła mi, gdyż wyjechała teraz do Polski na Wasilicho, a mój Gixxer jest w serwisie w Belgii. Także wymiana przedniej felgi będzie. Koszt, już wam mówię, 677 euro za samą felgę. Zobaczymy, co z tarczami. Czy wymiana samej felgi pomoże, czy będzie trzeba jeszcze tarczę kupować. Jeżeli tak, to kolejne ponad 600 euro. Także felga plus tarcze do Gixa. Mamy 1200 z hakiem. Nie licząc robocizny, paliwa i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to co? Powoli odpalamy i na Niemcy spadamy. Powiem wam tylko tyle, że mamy 263 km dojazdu, także dowiecie się na miejscu, co jest 5.
Ale nie jedzie. Jechałem. Jesteśmy w Niemczech. W Deutschach jesteśmy. Drugi dzionek. Przylotu tutaj już nie nagrywałem, gdyż prywatne sprawy, omawianie grupowych tematów. Później turbokola z Chrisem.
Nieprawda, ja się do tego nie przyznaję.
<laughs> Hahaha. No, jedyny trzeźwy to Bartuś był. Bartuś nie pił. Taka sytuacja. A zaraz gdzie jedziemy? Jedziemy na tor.
Będziemy torować się.
Jedziemy na tor. Będziemy torować. Tutaj Chris to ja rozumiem literkiem, ale ja zapakowany fazerem. Będzie ciekawie, będzie ciekawie. Ale mamy i R6, i Kawasaki. To cudo oczywiście.
A ile brakuje?
Pokaż, ile ci brakuje.
Praktycznie już zero.
O kurwa.
Praktycznie już zero. Nuin.
No. O, zobaczymy dzisiaj na torze, co to będzie.
Nie wierzę w takich stanach na takie rzeczy agresywne.
<laughs> Może być, może być.
No może być kadłub?
Panie i panowie, działo się wczoraj.
Widzisz, kurwa, i nie.
Cała nasza baza. Pyk, myk, fyk. Tu rządziliśmy, tam spaliśmy, tam był grill. Tam jest oczko wodne i kibel, jak ktoś potrzebuje dwójeczkę. Także <laughs> było fajnie, było fajnie. A teraz kieruneczek tor. O, i foreścik w tle, w oddali. Pyk, myk, fyk, fyk. Opa. Popakowani, popakowani. Udajemy się na tor, ale sprostowanko. Nie będę jednak jechał. Perez będzie na pewno. Perez będzie latał.
No, ja będę latał. Sylwia też będzie latać, obiecała mi.
Perez.
Właśnie nie wiem.
Sylwia? Latasz czy nie latasz?
Nie wiem, muszę pomyśleć.
Haha. No ja fazerkiem nie za bardzo będę latał. I nie chcę mi się tego wszystkiego ściągać, a to nie jest maszyną do torowania. Tak to przemyślałem. Także...
No na przykład ja to często jeździłem na torze, właśnie na tym i na różnych innych, tyle że na playu.
O! <laughs> Ale Perez będzie. Siema Bartuś. Ten już na Ukrainę spakowany, popatrz. <laughs> Także chyba tylko Perez. Może Sylwia jeszcze. Zobaczymy, my będziemy monitować, robić zdjęcia, kręcić filmiki. O, taka sytuacja. Dobra, zawijamy się.
Każdy na we własnych umiejętnościach i na tyle, ile się czuje. Wiesz, ja też nie mam zamiaru, mam nowy motor, więc ja też nie będę świrował.
Ale ktoś zostaje, bo z tymi torbami będzie wiocha chuj, jak będzie jechał na torze.
Ale ja jadę, w moim to nie ma sensu.
No on zostaje, bo jego zabytek nie wpuszczą.
No gdzie? On by tylko wydechy by, kurwa. To będzie już nie wpuszczą.
Szukam argumentów, dlaczego ma nie jechać.
Ja się boję, że za bardzo odkręcę się tam wypierdzielę, nie?
Ale to się pilnuj.
Prawdopodobnie miał sporta, bym pojechał z wami.
To nie, to nie na tym polega, żeby od razu odkręcać do kurwa końca.
Pilnuj się na torze.
W pewnym sensie.
Mówię, bez przypału, bo normalnie tam policja...
A najlepiej to by było, jakbyśmy sobie tu przyjechali na parę dni i od Piotrka przyjechali na sam tor typowo, nie?
No ale to będziesz płaciła ten, bo to jest 30 euro za samo kółko duże.
No wiem.
Czyli zmiana planu, jedziemy.
Tu będzie, tata.
Tu, fazerem. Fazerem na torze, kur.
Może Agata nas nie zajebie, że wziąłeś fazera na tor.
Mam nadzieję, że tego nie będzie oglądała.
No chyba właśnie zapłacił, bo pierdol. Tak czuję zaraz. Zostanie?
No i dojechaliśmy sobie. Teraz idziemy sobie kupić bileciki na magnesy i bileciki na tor.
Magnesy. Magnesy.
Pierwszy raz na torze będziemy, ale powiem wam, pogoda wyśmienita. Jest zajebiście. Okolica fajna. I fazerkiem będziemy torować. Dorotka mnie za eebie. <laughs> Ale nie, nie, pozwoli, pozwoli. Także jest gitara.
Bez mamlania się śmieję, to
Raz, dwa, trzy. W teren idziemy my. Chodź, Chris, chodź.
Tata, wiesz, kami są?
W Niemcowni.
W Niemczech. Das ist Auto.
Ale to jest chyba tu, nie? Ten kartban.
Ring Karban, chyba tak.
Kartban, to będzie tutaj, nie?
Chcesz na gokarty?
Do karty nie.
A możemy i w kaskach też pojeździć se.
Nie.
Nie, kartban to są gokarty.
Czy robi za zobacz, co mi dojebane.
I tu mamy taką fajną maszynkę. Wrzucacie euro plus 5 centów. Euro to kosztuje, a z piątki wam robi się takie coś.
To czekaj, już patrzę teraz.
O.
Czekaj, to się wrzucę.
Tutaj euracza i piątaka tam.
To tu. I teraz byś tu napatrzył, jak ten skręci.
Mamy to. Kręci.
To muszę wysadzić?
A to musisz wsadzić, no. To ładuj jak kałach. Stryk.
I teraz.
Nie mogę tego elektrycznego zrobić.
Stryk i już teraz mieli.
Teraz czuć, no.
Zaraz wyleci wymelona.
Idzie.
O jest.
Stryk.
I efekt końcowy, proszę, mili.
Taki.
Taki bajer. Zajebiste.
<laughs>
No co kombinezon jakoś to przerobi wiesz?
Oj, kapoczak.
Możemy kamizelkę. Tylko jak to
Dobra, lecimy po bilety.
I będziesz miał od razu pamiątkę.
O!
Masz amatorską kartę wjazdową z piwem w tle.
<laughs> Ja już dostałem, Chris.
To już poziom level jestem hard.
Pyc, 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 pyc.
Nie, ja nie namawiam, ale może chcesz taką kartkę pamiątkową. Ale zobacz, jaka ładna.
Ty, a to nam zostanie? To nam zostanie?
Zarysuj ją w domu.
To nam zostaje. Hardcore. <laughs> Teraz na kuń i na tor.
Ja postawię mój motocykl ten kawałek dalej, bo tu jest mało miejsca.
Spoko. Dobra, ściągamy graty, palimy fajka i na tor. Ale fury. Kurwa, zjedzą nas na tym torze. Zajebią nas w 3 sekundy. O. Dar, ja. Słyszę. Kamerę trzeba wyciągnąć. Nie wolno.
Kamerę muszę oddać. Cofli nas, z kamerą nie wolno wjeżdżać, kazał ściągnąć. Podczas demontażu karetka wyleciała w teren, bo ktoś się rozdupczył
I tor zamknięty do 14:13.
i musimy godzinkę czekać teraz. Perez poszedł przebukować nasze karty, bo już było zapłacone, ale że jest czerwone światło, to wycofali nas i no i co, czekamy, godzinę czekamy. Ponoć coś tam mocno się stało, także no co, życie, nie?
Jeszcze pamiętasz?
Dalej stoimy, dalej czekamy.
Tego mi skurwiel nie dał. O ty kurwa, to jadę do ciebie od razu. A Szymon to zostawił specjalnie, Batmana mi zostawił to.
Track closed 13:54.
Dobra, to wiem, gdzie dzisiaj jadę od razu.
13:54, jeszcze troszeczkę.
O, mało myń, dobra.
Jeszcze troszeczkę. To cudo musi poczekać <laughs> na swoją kolej. I tak wygląda zamknięta opona.
No.
Ja pierdzielę.
Zobacz, tu aż kurwa nie ma prawie opony. Z tej strony, tak kurwa ciągnie.
Gdzie?
Jeszcze z mięsa, mięsa, ziom.
Jeszcze mięsa, mięsa. A przód jaki ma? O kurwa.
A to jest też jakiś pokombinował, patrz, tam rury idą z boku.
<laughs> No.
Z drugiej strony silnika.
No to się nazywa jazda po zakrętach, nie?
Masakra. Co?
No to dobrze odpierdala.
No. Kot. Kot nad kotami.
To coś było kombinowane, jak tam rury idą do silnika, co on tam kurwa wykombinował.
No. Kot nad kotami wam powiem. Chujowa informacja dla nas. Tor otwarli, nastaliśmy się, ale zakaz wjazdu dla motocykli. Nie wiem, co tam jest porozlewane.
Dobra, jedziemy, bo coraz...
W bądź razie nie chcą nas puścić.
Chris, dałeś kartę?
Więc co? Zawijamy się do domu.
A to podjeżdżamy tam, czy jeszcze?
Słabo, nie, Michałku?
Ani nie godaj, już się nastawiłem na tora.
A tu dupa.
Ale to może przeznaczenie.
Może przeznaczenie. Dobra, spadamy na Holandię. 270 km mamy, także co, ludziska. Na tym kończymy. Z dupy trochę odcinek, no ale cóż, nie zawsze jest kolorowo. Także do następnego.